<laughs> Tego raczej nie zostawię,
I chyba udało mu się coś upolować.
bo tutaj działa magia metki. Karl Lagerfeld. To nie jest najpiękniejsza marynarka, ale w tym przypadku ona wcale taka nie musi być. To jest fenomen, nie do końca go rozumiem. To po prostu płynie na wysokiej fali, a ja biorę deskę i się podłączam i ta metka robi całą robotę sprzedażową. Oczywiście sprawdzę sobie, czy to nie jest fake. Mhm. Jest okej. Skład też nie, nie powala na kolana, <laughs> ale nie musi. Kupią to goście, którzy po prostu chcą mieć marynarkę Lagerfelda. Więc dobra, posypało marynarkami, ale się nie zatrzymujemy, bo jeszcze damskie. Nowe marynarki Karla to jest cena około dwóch tysięcy złotych. Nie wiem dlaczego, no ale no tak to działa, nie oceniajcie gracza, oceniajcie zasady gry. E, ja po prostu no, biorę w tym udział. <laughs> Nie będę dumny z tej sprzedaży. E, no ale to jest pieniądz. Pieniądz nie śmierdzi, nawet jeśli znajdujemy go w lumpie. Przerzucamy się na damskie marynarki. Podejrzewam, że nie będzie łatwo, ponieważ porównując marynarki męskie i damskie, o panie tak nie dbają. Mało jest dobrych składów, jakichś renomowanych wełen od świetnych tkalni. Częściej to w modzie męskiej. Okej, pierwsze mi podpowiedziały palce. Jack Willis. Jest przyjemna marka. Okej, zrobionej w Chinach, ale to nie wstyd, jeśli chodzi o marynarki. Chińczycy dają radę w tej części garderoby. Wełna utkana w Wielkiej Brytanii, więc najpewniej jest jej sto procent owczej wełny. W podszewce poliester, wiskoza, mogłoby być lepiej, ale rękawówka to acetat. Bez dwóch zdań, na materiałach warto się znać w lumpeksie, bo to jest ogromna wskazówka, która nam wiele powie o tym, jak ubranie będzie się nosiło i zachowywało. Więc wiskozy, acetaty, kupro, lajosel, one są nazywane materiałem sztucznym, a poliester syntetycznym. I to jest pomyłka. Ktoś sobie myśli, sztuczne? Nie, nie chcę sztucznego. A to sztuczne jest o wiele lepsze od tego syntetycznego, od poliestru. Bo one powstają z um, celulozy. One tak naprawdę są pochodzenia od roślinnego.